Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak, 26 grudnia. Bóg wybrał prostych pasterzy, aby ich uczynić świadkami swego narodzenia. Ci zaś uwierzyli we wszystko, co usłyszeli i zobaczyli. Serce pełne prostoty, które wierzy Bogu, jest prawdziwym skarbem. To prostaczkowie stają się powiernikami największych tajemnic. Szukaj prawdy, ale zachowaj prostotę serca. Wierz w to, co mówi Bóg. On pragnie dzielić z tobą największe tajemnice. Chce objawiać przed tobą swoje zamysły i plany. Tym, którzy mają prostą wiarę, objawia jeszcze więcej. Daje im poznać tajemnice zakryte przed pysznymi.